Cześć, z tej strony Mirek. Witam w moim wideoporadniku na forumwiedzy.pl. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować dekoder Netia Player. Jest to urządzenie, które Netia dodaje swoim klientom w pakiecie do usługi telewizyjnej. Samo urządzenie posiada oczywiście wejście zasilające, port USB, do którego można podłączyć dysk twardy, pendrive'a albo inne urządzenie sterujące, takie jak na przykład myszka czy bezprzewodowa klawiatura. Dodatkowo mamy port ethernetowy, który służy do połączenia z routerem Netia Spot, następnie kabel HDMI oraz złącze, które często będziemy wykorzystywać do starszych telewizorów. Za pomocą odpowiedniej przejściówki będziemy mogli to złącze podłączyć do wejścia euro w naszym telewizorze. To rozwiązanie jest skierowane dla klientów, którzy nie posiadają telewizorów z wejściem HDMI. Następnie wejście i wyjście antenowe na zwykłą standardową antenę. Urządzenie działa tylko w komplecie z routerem Netia Spot. Co prawda większość multimedialnych funkcji możemy uruchomić bez tego routera, aczkolwiek całą telewizję uzyskamy dopiero wtedy, kiedy podłączymy obydwa urządzenia do siebie. Dekoder może również działać za pomocą sieci bezprzewodowej Wi-Fi, do czego oczywiście producent zachęca. Po podłączeniu urządzenia do prądu zaczyna świecić biała dioda z przodu, informująca nas o tym, że podłączyliśmy zasilanie. Dekoder włącza się dość długo, więc na samym początku nie stresujcie się. Można odnieść wrażenie, że dekoder jest uszkodzony, ale on ma po prostu taki długi start. To jest kilkadziesiąt sekund. W tym czasie podłączę kabel ethernetowy do routera oraz kabel HDMI do telewizora. Te trzy kable musimy podłączyć, aby zgłosił się nam dekoder. Producent dodaje również do zestawu pilot oraz kabel HDMI. Dekoderem możemy również sterować za pomocą innych urządzeń, jak już wcześniej wspomniałem, na przykład za pomocą takiej oto klawiatury z touchpadem. Wystarczy nadajnik podłączyć do wejścia USB A dekoder po chwili powinien sam wyszukać to urządzenie i je skonfigurować. Warto również nadmienić, że z przodu mamy drugi kabel, drugie wejście USB, do którego możemy podłączyć tak samo jak do poprzedniego, albo urządzenia sterujące, albo jakieś nośniki danych. Zwróćcie uwagę, że w tej chwili steruję ustawieniami Netia Playera za pomocą tego oto urządzenia. Można również podłączyć zwykłą klawiaturę, ta akurat jest również bezprzewodowa, ale zwyczajna klawiatura kablowa również będzie działała poprawnie. Sprawdźmy to. Podczas podłączania musimy uważać, aby nam się nie odłączył kabel, dlatego że kabel jest osadzony dość luźno, a dioda, która sygnalizuje podłączenie zasilania, jest bardzo mało widoczna. W związku z tym znowu możemy odnieść wrażenie, że dekoder przestał nam odpowiadać, a on po prostu się wyłączył. Po podłączeniu takiego nadajnika klawiatura zaczyna działać. Jak widzicie, można tą klawiaturą sterować. Tak samo dobrze działają myszki i inne klawiatury podłączone przewodowo. Po podłączeniu do Netia Playera dysku twardego pojawi się tutaj zasób, który możemy swobodnie otworzyć i pooglądać filmy czy zdjęcia, które na tym nośniku się znajdują. Powiem więcej. Urządzenie potrafi rozgłosić w naszej sieci lokalnej informacje o posiadanych zasobach wideo, dzięki czemu możemy pooglądać te zasoby również na komputerze albo na smartfonie. Dołączony do zestawu pilot wygląda w ten sposób. Aby włączyć urządzenie, mamy przycisk Power. Następnie mamy dostępne kanały. Z tej strony mamy menu, dzięki któremu możemy poruszać się po dodatkowych zasobach, tak zwanych widgetach. Przyciski funkcyjne. Pod każdym widgetem przyciski opisane są kolorami, ich funkcje są widoczne podczas włączenia danego widgetu. Oczywiście przyciski nawigacyjne.
Przesuwamy się tutaj kanałami wyżej, niżej, dźwięk i kilka przycisków dotyczących nagrywania, ponieważ Netia Player ma możliwość również nagrywania danych kanałów na dysk. Musimy go jednak podłączyć do portu USB. I tu cenna rada. Być może będzie konieczność zastosowania specjalnego kabla z podwójnym wejściem, dzięki któremu będziemy mogli zasilić nasz dysk twardy z zewnątrz, ponieważ nie zawsze napięcie, które dostaje, a raczej prąd, który dostaje nasz dysk z portu USB Netia Playera, jest na tyle duży, aby to urządzenie poprawnie uruchomić, żeby to urządzenie mogło poprawnie działać. Na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania lub chcielibyście, abym coś jeszcze dopowiedział do tego urządzenia, piszcie, lajkujcie. Jeżeli mój poradnik Wam się podobał, łapki w górę. Dzięki bardzo. Do zobaczenia.